Polska powinna być wyspą wolności nawet wtedy, jeśli wszędzie indziej ona będzie ograniczona. Byliśmy kiedyś wyspą tolerancji w Europie, a teraz powinniśmy być wyspą wolności.
Przyszedłem dzisiaj do was z kowidem, bo słyszałem, że jesteście tak wolnościowi, że nie szczepicie się i chcecie nabyć naturalną odporność, więc stwierdziłem, że tego kowida do was przyprowadzę. Starałem się na jak największą liczbę osób napluć. <laughs> Nie, nie patrzcie też do głównego zbiornika, tam też coś tam wylądowało. Dobra, ale y, dzięki mnie macie naturalną odporność i nie boicie się już kowida. Dobra, wracając do tematu. Y, a nie mam tego tematu. Tomek mi wymyślił taki temat, y, czy małe ryby zjedzą wieloryby? I się zastanawiałem, czy to będzie program National Geographic, czy mam się odnieść do tego, co robimy w Big Short Betsie. No i stwierdziłem, że trochę opowiem wam o historii regulacji na rynkach kapitałowych. A jeszcze bardziej się ucieszyłem, bo po mnie wystąpi Piotr Osiecki, były obecny prezes Altus T F I, który przeszedł w Polsce trochę i jest takim właśnie wielorybem, nie? I może wyjaśnię wam, jak ten świat jest zbudowany i dlaczego mm, te regulacje prowadzą do takich sytuacji. I jednocześnie takie wieloryby mogą robić to, co robią. I w opozycji do Piotra Osieckiego, dlaczego wolność i brak regulacji spowodowałyby, że taka sytuacja jak na Getbacku i na C D Projekcie z Cyberpunkiem, gdzie wszyscy jarali się tą grą, by nie wystąpiła. I teraz tak, cofnijmy się do wielkiego kryzysu w dwudziestym dziewiątym roku, kiedy do dwudziestego dziewiątego roku tacy wielcy spekulanci jak Livermore i Baruch mogli operować na wolnym rynku, no, w systemie bardziej kapitalistycznym niż teraz, robić różnego rodzaju pompki, manipulować rynkiem, oczywiście zgodnie z grą rynkową. E, oczywiście wy-, wygrywał wtedy sprytniejszy, bardziej cyniczny i bardziej chamski na rynku. No i to jest, mi się wydaje, emanacja takiego prawdziwego rynku. I co się stało? W trzydziestym czwartym roku powstała amerykańska komisja, która miała zapobiegać manipulacji, dbać o przejrzystość rynku, równe szanse i dostęp do tej informacji. I o ile w trzydziestym czwartym roku, można powiedzieć, istniało radio, jakiś tam telefon był, ale nie było internetu, obieg informacji był dużo, dużo mniejszy niż teraz, dało się to w jakiś sposób opanować, czyli obieg informacji od źródła, czyli jakiegoś insidera ze spółki, spekulanta, był bardzo krótki. W tej chwili żyjemy w świecie, w którym regulatorzy Zapomnieli, że mamy internet, że każdy z nas nosi w komórce najlepszy sprzęt szpiegowski robiący zdjęcia, kiedy chcemy, możemy transmisję online tworzyć i odlecieli trochę od rzeczywistości. I teraz tak, wracając do tej naszej obecnej rzeczywistości. Jak wiecie, rynek, giełda to jest taka emanacja wolnego rynku, przynajmniej dla nas, dla osób, które wierzą w wolny rynek. Ale tak nie jest, bo ten rynek jest obarczony wieloma regulacjami i pomimo tego, że mamy zdolność do generowania zdarzeń gospodarczych, czyli kupna bądź sprzedaży na rynku, jest to obarczone wielkim ryzykiem, szczególnie jeśli posiadacie jakieś informacje poufne. Najlepiej, jeśli byście ogarniali tylko gambling i na podstawie informacji z raportów bieżących i z wykresów giełdowych pod względem analizy technicznej wyciągali jakieś wnioski. I do czego zmierzam? Do tego zmierzam, że obecny stan rynków giełdowych nie jest dobry pomimo regulacji właśnie dla małych inwestorów. Czego przykładem jest akcja GameStopu, Robinhooda, gdzie wyciekły maile, jak Citadel z Robinhoodem wymieniali się informacjami na temat pozycji swoich klientów. I odnośnie tytułu prezentacji, czy małe ryby mogą coś zrobić z wielorybami? Tak. Tylko pod jednym, tylko pod jednym założeniem, że zapewnimy pełność, wolność, pełną wolność słowa i transparentność, ale jak ją zapewnimy? Przez brak ograniczeń tej wolności słowa. Obecnie, jeśli chcielibyście zakupić jakieś akcje yy, i mając w głowie jakiś plan, żeby podbić ich ceny, bo wiedząc, jak działa mechanizm rynkowy podbijania sobie samemu ceny na rynku, możecie mieć problem z K N F-em, ponieważ zgodnie z artykułem dwieście dwanaście wiedzieliście o swoich własnych zamierzeniach, nie? I to już jest informacja poufna, która znalazła się w waszej głowie. I te przepisy są totalnie idiotyczne. I co one powodują? Powodują coś takiego, że jak obserwowaliście ostatnie wzrosty na C D Projekcie i rewelacyjny upadek tej wyceny tej spółki, to w kuluarach, gdzieś w darknecie pojawiały się informacje na, ten, na temat Cyberpunka, że na P S cztery ta gra w ogóle nie ssie i jest słaba. Były filmiki, które krążyły pół roku wcześniej, że to wcale nie jest dobry produkt. I teraz tak, mamy dwie sytuacje, w której mamy ograniczenia M A R u wprowadzone w dwa tysiące szesnastym roku, mówiące o tym, że to jest informacja poufna. E, I oczywiście o tej informacji poufnej wiedzą tylko najwięksi, czyli właściciele spółki, insiderzy, a po drugiej stronie jesteśmy my, czyli powiedzmy mali inwestorzy, którzy mogą czytać tylko raporty bieżące i na podstawie raportu bieżącego, który przeszedł już przez księgową, przez P R, przez wszystkich pracowników, podejmować decyzje rynkowe. I to jest ten absurd. Dlatego też Tworząc takie rozwiązanie, które tworzymy w Big Short Betsie, chcieliśmy zapewnić tą wolność słowa za tornetem, bo uważam, że te regulacje, które są w tej chwili, one prowadzą do odwrotnego efektu niż zamierzenia. Czyli występuje to, co myślę my wolnościowcy zawsze obserwujemy, gdzie jeśli państwo się miesza, to wylewa dziecko z kąpielą, nie? To nie dość, że tworzy warunki dla takich funduszy jak Altus, bo powiem wam szczerze, Altus swego czasu był znany z tego, że potrafił bardzo dobrze pilnować spółek na New Connectie i tu chapeau bas, ale znowuż ograniczone tą możliwość dla małych inwestorów, czego co wolno wojewodzie, to nie tobie smrodzie. I ilość tych regulacji spowodowała, że nawet rynek finansowy sam siebie zaczął zjadać, czyli widzę przypadek Getbacku i Altusa, że przepisy są tak zagmatwane, że jakiekolwiek wolne zdarzenia gospodarcze, które dwie spółki powinny razem z właścicielami podejmować, są już rozpatrywane w kategoriach, czy komuś to było wolno, czy to było opłacalne, czy nie. Ja wychodzę z postulatu bardzo y, prostego. Gdyby ta sytuacja na przykład Getbacku, dlatego się ucieszyłem, że Piotr Osiecki występuje po mnie, była nieobarczona żadnymi regulacjami, żadnymi raportami bieżącymi, pełną wolnością w internecie, to my o wszystkim, o całym tym chujowym dealu z Getbackiem byśmy dowiedzieli się z jakiegoś forum internetowego, na przykład na Bankierze. I nawet prasa mogłaby o tym napisać, nie? Tak samo jak nie dowiedzieliśmy się o niedo, niefajnej, bagującej grze C D Projektu. I co to, i, i co to powoduje, jakby taka sytuacja, jaka jest obecnie? Regulatorzy myślą, że są w stanie zatrzymać potok informacji, a ten internet nie daje się uregulować mimo wszystko. Mamy telegramy, sygnale i tego typu narzędzia, które tą anonimowość mogą nam zapewnić. No i mam nadzieję, że za jakiś czas regulujący, regulatorzy dojdą do, a chociaż tak patrząc historycznie, to nie chyba nigdy do jakiegoś zdrowego rozsądku nie dochodzili i zamiast regulować, to postawią na wolny rynek. I na tym wolnym rynku kto będzie zorientowany, ten będzie zorientowany, bo i tak nie jesteśmy w stanie zapewnić równego dostępu do informacji. Wystarczy wyjść, powiem wam tak, jeśli chcecie uzyskać informacje na temat jakiejś spółki giełdowej, to ostatnią rzeczą jest to, ostatnią rzeczą jest wejście na bankiera i sprawdzenie raportów bieżących. Te informacje są już znane dużo wcześniej niż one wyjdą. Najlepszą rzeczą jest pójście pod fabrykę, pójście na fajkę z kierowcą, z księgową, z informatykiem i pogadanie przy piwie, co tam się dzieje. Jednym na przykład ze sposobów, jak można było ograć COVID było przejść się po sklepach, na przykład o Monnari, spytać się kierowników, jak tam kolekcje, jak tam płace, wejść na Goworka, zobaczyć, jak obsmarowują firmę i więcej wyciągnąć niż z oficjalnych raportów bieżących zgodnych z E S P I czy tam E B I, które powinny was jako inwestorów małych chronić przed oszukańczym rynkiem finansowym. Czyli to, co nas chroni, tak naprawdę powoduje, że jesteśmy bardziej dymani, nie? E, dlatego ja postuluję ogólnie za tym, żeby te regulacje były zdjęte, a jeśli państwo opresyjne działa w sposób opresyjny i tego nie rozumie, no to zapewnić taką przewagę technologiczną, która pozwoli ludziom pisać w sposób wolny, bo jeśli ludzie są wolni i potrafią ze sobą dyskutować, to myślę, że prędzej czy później prawda sama się obroni i na tym rynku będziemy mieli dostęp do najlepszych informacji giełdowych. Zresztą najlepsza praktyka giełdowa to jest nie czytanie raportów bieżących, na pewno nie czytanie bankiera, a wyciąganie własnych wniosków z, na, z otaczającej nas rzeczywistości, nie? Czyli samemu dokonanie zakupu na, mm, w jakimś sklepie, zobaczenia, jak się pracuje w danej firmie. Nawet wśród spekulantów są takie metody, to mój znajomy próbował się zatrudnić w C D Projekcie i powiem wam szczerze, na rozmowie kwalifikacyjnej oni mu to wszystko wysypali, nie? Z czym mają problem. I to jest najśmieszniejsze w tej sytuacji, nie? I im z włos z głowy nie spadnie, nie? A powiem wam jeszcze śmieszniejszą sytuację. Tutaj do Piotra Osieckiego się odniosę, bo akurat temat get, getbacku i tamtej sytuacji jest mi znany, bo akurat na rynku gdzieś tam obok krążyłem jak sęp. Akurat informacje o getbacku, że to jest słaba inwestycja i że przepłacają za kredyty, była znana na rynku wśród warszawskich takich kręgów przynajmniej pół roku do roku wcześniej. Wystarczyło pójść do Kruka i się dowiedzieć, że ich konkurencja odpierdziela jakąś manianę, którą nikt nie rozumie do końca i jak oni zamiar, mają zamiar tego, to spłacić. Oczywiście mogli, moglibyśmy stwierdzić, że pod, późniejsza nagonka była typowo polityczna, ale ja nie o tym tutaj, bo współczuję każdemu e, aresztowanemu w taki, w taki sposób. Uważam, że firmy powinny dokonywać wolnych operacji i odpowiedzialność za swoje czyny powinny brać osoby, które inwestują w dane firmy i tyle. Także yy, odpowiadając na pytanie, czy małe ryby potrafią pokonać wieloryby? Tak, pod jednym warunkiem, jeśli nie dadzą się dymać i nie będą wierzyły w to, że regulacje w jakikolwiek sposób ich ochronią. Bo na tych przykładach możemy stwierdzić, że rynek wcale nie stał się bezpieczny przez te sto lat, przez te regulacje i nadmierne regulacje. Także tym miłym akcentem dziękuję wam bardzo i czekam na wypowiedź Piotra.
Jak są jakieś pytania, to może jeszcze odpowiem, bo chyba coś skróciłem ten wykład, nie? Ja już nie gram tam. <laughs> Co nie żyje, to już jest martwe, więc jak to było? Są jakieś pytania, czy nie? A są. Słucham?
Dlaczego nie w kominiarce występujesz?
Tomek powiedział mi, że nie mogę.
Że dzisiaj, ja nie wiem, dlaczego miałbyś.
Na zdjęciu chciałem wrzucić i on mówi, że nikt by mnie nie rozpoznał.
No tak było.
No.
Poważne pytania, proszę.
Rafał, ostatnio wrzuciłeś, że będziesz shortował MetaHero.
Tak.
Dlaczego?
Ale zobacz w jakiej cenie i kiedy. Cały czas jest niżej. A czyli uważam, że ten meta, metaverse, który proponują, jest łatwiejszy do grania nawet z komórki. Technologia lidarowa, która wchodzi, ogra to w, przy minimalnym wykorzystaniu sprzętu. Nie trzeba takich kapsuł budować, nie? Ale to jest takie podejście fundamentalne, nie? Ale pompę zrobili fajną, spekulacyjną. Kasa jest na rynku, można to pompować na Azjatach, nie?
Mateusz Grudzień, Liberum kropka p l. Rafał, powiedziałeś tutaj o GameStopie, A M C. Sam wiele spółek shortowałeś. Dlaczego jeszcze nikt ciebie nie wywiózł?
Mnie jeszcze nie wywiózł? A czekaj, na Tesli mnie wywieźli. Mam takiego trade'a na Tesli i to na T J T się podawałem. I tam próbowałem dwa razy wchodzić i straciłem was dwieście pięćdziesiąt tysięcy na tym i odpuściłem sobie. Tesla pokonała wielu wojowników. No, a granie short nie jest popularne aż tak i ciężkie do zrealizowania, uważam. Tylko możesz zarobić sto procent na dźwigni jeden jeden. Jakieś pytania jeszcze? Bo jak coś, to przy piwie możemy jeszcze pogadać.
Dlaczego zatem większe volatility jest na nieuregulowanych kryptowalutach?
E, dlaczego? No bo są wolne. To jest, powtarzamy efekt e, Neumarktu i Nasdaqa z dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, e, który był wtedy nieuregulowany i można było sprzedać portal, z tego co pamiętam. O nie wiem, czy pamiętacie, e, taki portal dla kotów za miliard dolarów został sprzedany chyba po miesiącu debiutu na Nasdaqu. No i różnego rodzaju porąbane tego typu pomysły. I w tej chwili taka bańka trwa na N F T-kach. Poza tym te bańki się pompują same w sobie. No wystarczy e, powiązać token z E T H, wrzucić to w pula na Uniswapie na E T H i E T H ciągnie drugi token, więc tutaj bańka y, pociąga kolejną bańkę, nie? Coś jeszcze? A tu kolega w berecie.
Kaszkiecie, przepraszam. <laughs>
Cześć Rafał, ja mam na początku chciałbym Ci podziękować, bo z tego całego tego kręgu inwestorów, nazwijmy to, według mnie jesteś najbardziej rzetelnym, pokazujesz, jak zakłady, zakłady, jak świat inwestycji wygląda, nie boi się jakby przyznać do porażki. Za to bym Ci chciał bardzo podziękować. Pytań miałbym do Ciebie wiele, ale jedno takie podstawowe.
A, dziękuję.
Mój wspólnik inwestuje w akcje ekipy. I gdybyś w trzech, gdybyś w trzech zdaniach miał mu wyjaśnić, dlaczego akcje ekipy staną się najprawdopodobniej konfetti.
<laughs> Ja już nie shortuję ich, ale wiem, że tam próbują to podpompować trochę i im się nie udaje. Zresztą to jest taka śmieszna akcja, bo jak rozumiecie spekulacje i wiecie, kiedy informacje pompują, dźwignia medialna pompuje spółkę i jest wzmocniona kapitałem, czyli granie na siłę rynku, tak jak u Cezarego, to wystarczy im, jak się ma odpowiednią medialność, podciąć nogę, nie? I właśnie ja to zrobiłem w marcu i kwietniu, nie? Odcinając im popyt medialny przynajmniej w takim rozumieniu, bo nikt wtedy nie mówił o shortach. Teraz, znaczy uważam, że ich trzeba należy postrzegać tak jak inne gwiazdy internetowe, Paul Logan abstrahuje szczególnie na rynku polskim. No i no, lody chyba w zimę się już nie sprzedają, nie? Nie wiem, to jakieś skarpety może zaczną sprzedawać albo czapki. No i też każda taka moda się kończy i widać to po Frizie. Zaraz różowe włosy będą B, znacie dzieciaków w wieku piętnastu lat y, oglądają jakiś serial, potem się jarają jakąś grą, a potem zmieniają zdanie już w ogóle kimś innym, a jak mają dwadzieścia pięć lat, to mówią, ja pierdzielę, jaki plakat ja miałem na szafie i się wstydzę tego teraz, nie? Na przykład jakiś Spice Girls, nie? Czy coś. <laughs>
No wiesz, Rafał, mój wspólnik sądzi, że Friz to jest drugi Elon Musk, więc...
Ja, ja słyszałem, że Friz będzie chmurkę w kosmos w SpaceXie wynosił na orbitę, więc może pod tym względem będą spójni, ale no, no nie wiem, może orbituje bardzo wysoko, ale to chyba nie jest <laughs> Elon Musk, nie? Dobra, przy piwie pogadamy, bardzo wam dziękuję, mam nadzieję, że trochę rozświetliłem, tak trochę, no.